Hej, witam Was, tutaj Dominik. Zbliża się zima i w każdej chwili może spaść śnieg. Dlatego fajnie byłoby pomyśleć o zabezpieczeniu naszego mienia. Najlepszym sposobem będzie montaż śniegołapów lub płotków śniegowych. W tym filmie pokażę Wam, jak je odpowiednio przymocować, aby podczas zimowych opadów spać spokojnie. Przypominam także o subowaniu kanału, dzwonku. Jeżeli film Wam się podoba, to wciskajcie lajki. Tutaj macie moje social media. Zaczynamy. Na tym ujęciu widzimy wszystko, co będzie nam potrzebne, czyli akówka z odpowiednią końcówką, pas do mocowania, nóż, taśma do mierzenia, no i oczywiście śniegołapy. Kupując je, mamy na nich folię, no a przynajmniej powinniśmy mieć. Przed samym montażem dobrze jest się jej pozbyć. Oczywiście delikatnie, żeby niczego nie uszkodzić. Później uszczelki będą tam trzymać, ciężko to będzie schodzić, a już totalnym błędem jest zostawić na nich folię. Dzisiaj, no może nie będzie jej widać, natomiast po jakimś czasie, jak po tym pogrzeje, poleje, to zacznie matowieć, brzydko wyglądać i wtedy jak się wtopi w blachę, to usunięcie jej będzie właściwie niemożliwe. Jeszcze kilka słów o mocowaniach. Ważne jest, aby kupić je w odpowiedniej długości. Śniegołapy na blasze zawsze montujemy na górze fali, więc liczymy trzy i pół centa plus jej wysokość. W moim przypadku tutaj mam falę dwójkę, więc minimalna długość to pięć i pół. Ja dla pewności kupiłem szóstki. W zależności od sklepu dostaniemy je na sztuki lub na wagę w odpowiednim kolorze. U mnie będzie to osiemdziesiąt siedemnaście, czyli takie jak śniegołap i dach. Wsypuję je do pasa, podłączam wszystko i wychodzę. Śniegołapy zawsze montujemy w łatę, dlatego wybijcie sobie z głowy na przykład jakieś nity. Jest to niebezpieczne i nie stanowi żadnego zabezpieczenia. Na początku musimy ją zlokalizować. Można oczywiście użyć czujnika i no, tutaj się pochwalić, ale chyba nie o to chodzi. Ten film ma pomóc Wam w samodzielnym montażu. Czasami jest opcja, żeby podejrzeć łaty od spodu. Tutaj niestety mam podbitkę. Można też wyjść na poddasze i zmierzyć wszystko od wewnątrz. Ale w tym wypadku też mam folię. Więc najlepszym sposobem będzie zajrzeć pod blachę. Dlatego ustawiam się na łączeniu i demontuję kawałek. Delikatnie odchylam, tak żeby nie powstało załamanie. Słońce tam świeciło, ale mam nadzieję, że coś było widać. Nie są one ułożone jakoś gęsto, no, ale też nie jest źle. Łaty mam siódemki, a odległość oczek na śniegołapie to ponad osiem centów. Dlatego montujemy na tym otworze na górze w łatę, natomiast dolny już w blachę. I to samo na dolnym rzędzie. Mierzę, zaznaczam, chowam taśmę, uzupełniam to, co zdemontowałem, no i powoli można zaczynać. Ja zawsze mierzę tak, aby na danej połaci rząd śniegołapów zaczynał się od tego na górze i tak samo kończył. Wydaje mi się, że tak wygląda najładniej, ale oczywiście nie ma takiej konieczności. Tutaj łatwo zobaczyć, że jest łata, bo do niej mocowana jest blacha, ale dla pewności zaznaczam sobie ołówkiem każdą falę.
Ważne jest, aby też dobrze zaplanować odległości między tymi śniegołapami, tak aby po bokach były te same luki. Dużo zależy od tego, jak długa jest połać i jaki jest kąt nachylenia. W tym wypadku nie jest imponujący, dlatego zdecydowałem się założyć dwa rzędy naprzemiennie. Ale czasami istnieje konieczność dołożenia jeszcze zabezpieczenia w połowie dachu. Na pewno spotkacie się z tym, jeżeli wyjedziecie odpocząć na przykład na Podhale. No i cóż, ja lecę sobie dalej. Jest styczeń, godzina dwunasta, a zauważcie, że mój dach wciąż tutaj na końcówce jest wilgotny. Mówię o tym, ponieważ dostałem kiedyś zapytanie na maila, czy podejmę się malowania dachu w styczniu. Na początku myślałem, że jest to jakiś dowcip, ale potem okazało się, że no, wszystko jednak jest na poważnie. Pewna gmina miała do wydania pieniądze, chyba unijne, i musiało to być gotowe właśnie w zimie. Gdy zapytałem pana, w jaki sposób mam to pomalować i co jeśli będzie śnieg, to odpowiedział, że musiałbym znaleźć tak zwane okno pogodowe. Była to chyba najgłupsza wymiana maili, od kiedy mam swoją działalność. Gość przekonywał mnie, że nie no, przecież to jest wykonalne. No miałem pytać, za jakie talenty siedzi w tym dziale budownictwa w gminie, no ale chciałem być grzeczny i odpuściłem. Sytuacja mega nietypowa, ale takie rzeczy też się zdarzają. Gminy obsadzone są po brzegi właśnie takimi ludźmi. Oczywiście nie wszyscy, ale większość z nich budowę zna tylko z książek, a łopatę widzieli ostatnio na zdjęciu gazetki z Obi. Jako ciekawostkę powiem Wam, że ktoś ten dach jednak pomalował, bo specjalnie na wiosnę tam dzwoniłem, czy jest to wciąż aktualne, więc istnieją też tacy magicy. No nic, dość o malowaniu, bo motywem przewodnim filmu są jednak śniegołapy. Chciałem Wam pokazać, dlaczego ważniejsze jest dla mnie mocowanie właśnie na górze. Ponieważ jeżeli śnieg będzie tutaj stał, no albo zjeżdżał, to będzie chciał w pewnym sensie ściągnąć ten śniegołap, zobaczcie, w taki oto sposób. Dlatego w tym otworze niech będzie wszystko w łacie. Ktoś napisał w komentarzu pod innym filmem, że jest to właściwie niepotrzebne, bo i tak już nie ma śniegu, że wiadomo, kiedyś to było, dzisiaj to nie ma. Słuchajcie, no wszystko zależy od tego, gdzie mieszkacie. Na przykład u nas w Małopolsce zimy bywają mocne. I wydaje mi się, że mimo wszystko dobrze jest zabezpieczyć się przed opadaniem śniegu. Tutaj są wjazdy, będą jeździć samochody. No nie byłoby fajnie, gdyby jakaś lawina spadła na auto i wgniotła dach albo wybiła szybę. Najgorzej zawsze jest podczas topnienia śniegu. Czasami można zauważyć, że jest zima i wszyscy odśnieżają dach i tak końcem lutego, gdy już jest słońce i wszystko się topi. Otóż wtedy śnieg waży najwięcej i może spowodować największe szkody. Tutaj już widać końcówkę. Ostatnia łuska ląduje na dachu i za chwilę pokażę Wam, jak to wygląda z daleka. Możemy już korzystać z budynku bez żadnych obaw. Jeszcze zauważcie, jak to zostało zaplanowane. Poczekajcie, podejdę za sekundkę bliżej.
Czyli zaczynam od śniegołapu na górze, tutaj od lewej i mam dwie fale wolne. Natomiast za sekundkę przejdę dalej. Tu jeszcze zobaczcie, że te odległości pomiędzy nimi też są takie same. No i zobaczcie, tutaj śniegołap też jest na górze, natomiast jest jedna fala do końca. No, było nieparzyście, gdzieś musiało być o jedno więcej. A tak wygląda to z bliska. Zobaczcie, fale niepowgniatane, nie są przeciągnięte. Jeszcze tutaj pod kątem. Zobaczcie, wszystko w ładnej linii. No i mamy gotowe. Dwie, trzy godziny i załatwione. Jeżeli chcielibyście zamontować takie śniegołapy u siebie, to mam nadzieję, że ten film Wam pomoże. Pamiętajcie, że na moim kanale możecie zobaczyć także inne zlecenia z montażu śniegołapów.
Jeżeli nie czujecie się na siłach i jesteście z południowej Polski, to piszcie na Facebooku lub na maila. Kontakt małpa dominikmaluje kropka p l. Przypominam także o social mediach, łapkach, subach. Widzimy się za tydzień w zupełnie innym filmie. Dzisiaj ode mnie tyle. Trzymajcie się. Cześć.